America Chavez wkroczyła do M C U wraz z premierą filmu Doctor Strange w Multiwersum Obłędu. Dziś porozmawiamy sobie o jej wątku w tym filmie oraz rozważymy, jakie losy czekają bohaterkę Xochitl Gomez. Ze mną jest Radek z kanału Pogadajmy o Rzeczach.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Ameryka jest centralną postacią filmu Doctor Strange dwa. Właściwie cały ten film kręci się wokół niej, bo Wanda chce przejąć pełną kontrolę nad multiwersum i w tym celu chce zabrać jej moce, a Strange stara się po prostu chronić nastolatkę przed szkarłatną wiedźmą. Ona sama przez cały film uczy się nie tylko jak korzystać ze swoich mocy, ale również przełamuje się tak wobec innych, staje się bardziej otwarta, bardziej ufna, a ostatecznie odnajduje dla siebie miejsce w tym ogromnym multiwersum, właśnie w uniwersum M C U, które śledzimy, w uniwersum Doktora Strange'a. Jak ci się podobał ten wątek w filmie?
Ja zacznę od tego, że pamiętam naszą pierwszą rozmowę o Ameryce i chyba żaden z nas się nie spodziewał, że będzie pełnić właśnie taką rolę. I mm, ja wtedy wyrażałem taką obawę, że boję się, że będzie multiwersalną taksówką, takim, można powiedzieć, trochę narzędziem fabularnym, który pozwoli Strange'owi e, na podróż między wymiarami.
Tak, pamiętam.
Natomiast bardzo się cieszę, że tak nie było. Bardzo się cieszę, że jest tak naprawdę trzecią najważniejszą postacią tego filmu i polubiłem ją. Muszę powiedzieć, że ją polubiłem, chociaż może nie było jej aż tak dużo, czy jej charakteru nie pokazano aż tak dużo, ale naprawdę uważam, że jest sympatyczną, dobrze odegraną postacią i jako taka bardzo przypadła mi do gustu.
No ja Amerykę Chavez w tym filmie absolutnie uwielbiam. Cieszę się, że nie została właśnie sprowadzona do tego, co mówiłeś, czyli do takiej gwiazdki tylko, która będzie przenosiła po-, bohaterów pomiędzy lokacjami, tylko rzeczywiście został dla niej napisany cały, bardzo myślę, dojrzały wątek. Przedstawiony jej origin, o którym też wielokrotnie rozmawialiśmy, również na moim kanale, gdzie zrobiliśmy materiał o Ameryce Chavez przed premierą filmu, gdzie staraliśmy się wyposażyć was w wszystkie podstawowe informacje o tej postaci. Okazało się, że duża część została wykorzystana właśnie na potrzeby filmu Doctor Strange dwa i mamy ten origin postaci, mamy pokazane, kim jest, jak ona zdobyła, em, te umiejętności podróżowania między, y, mul-, między uniwersum a drugim uniwersum, że odwiedziła wiele różnych światów i ostatecznie nawiązuje bardzo interesujące relacje przede wszystkim ze Strange'em, jak i z Wongiem. I na koniec tego filmu mamy bohaterkę, która jest zarówno bardzo dobrze wprowadzona, jak i tak pełni ukształtowaną postacią. Jednocześnie ten film jakby skonstruował mm, tę postać w ten sposób, że możemy oczekiwać, że dalej będzie kontynuacja losów Ameryki Chavez, gdyż no, Ameryka na koniec jest, znajduje się pod opieką Wonga, gdzie szkoli się w Kamar-Taj i myślę, że to, mm, to, ta lokacja, która, w której znajdujemy się na koniec, jest bardzo ciekawa, bo Mamy postać, która ma możliwość podróżowania między uniwersami, a sama będzie się teraz uczyła właśnie tych magicznych sztuczek. I ja jestem przekonany o tym, że po to nam twórcy tego filmu pokazują jej szkolenie, że ona może nie będzie jakoś super wykwalifikowaną czarodziejką, ale przynajmniej będzie potrafiła zrobić te podstawowe rzeczy, czyli będzie umiała obronić się w walce wręcz, to po pierwsze. Po drugie, myślę, że będzie to postać, która ostatecznie uda jej się robić te portale w postaci kółek i dzięki temu będzie mogła podróżować nie tylko między wymiarami, między światami, ale będzie również mogła podróżować w ramach jakiejś jednej, jednej planety, tak? Czyli będzie mogła poruszać się na przykład, nie wiem, z Kamar-Taj do, nie wiem, Nowego Jorku albo do San Francisco, bo to są takie dwie, e, dwa miasta, w których najwięcej historii, jeżeli chodzi o M C U, się toczy. Więc y, myślę, że to jest ciekawe rozbudowanie Ameryki Chavez, jeżeli chodzi o jej charakter, jeżeli chodzi o jej umiejętności i świetne wyprowadzenie pod kolejne projekty. Jak sądzisz, czy ona będzie miała jeszcze jakieś dodatkowe moce, czy ona będzie miała jakiś level up, jeżeli chodzi o jej umiejętności, bo ona już w tym momencie jest dosyć wykwalifikowaną i kompetentną bohaterką, mimo jej młodego wieku.
Wiesz co, wydaje mi się, że sam ten trening w Kamar-Taj ma trochę doprowadzić się do tego momentu jak w komiksach, o czym rozmawialiśmy właśnie przy okazji pierwszego materiału o Ameryce, gdzie mówiłem, że Ameryka jest taką dość silną fizycznie postacią, gdzie ona, że tak powiem, umie skopać tyłek. Na razie w tym Doktorze Strange'u nie pokazano nam, jakby była jakaś turbosilna fizycznie. E, może na końcu, kiedy ona uderzała tymi gwiazdkami, ale to też było raczej związane, nazwijmy to, z tą mocą gwiazdek, niż z taką, z taką siłą fizyczną. Natomiast właśnie wydaje mi się, że chociażby takie przeszkolenie, jakie odebrał doktor Strange w walce wręcz, to jej się to przyda na pewno. Aczkolwiek nie zdziwiłbym się, gdyby właśnie, tak jak mówisz, w tej mocy magicznej nie szło jej zbyt dobrze. Gdybyśmy na przykład w kolej, przy kolejnym razie, kiedy się z nią spotkamy w ramach M C U, dostali taką informację, że no uczyła się tych czarów, ale za bardzo jej to nie wychodzi, jakieś tam podstawowe zna, ale no nie będzie drugim Doktorem Strange'em, jeżeli o to chodzi.
Xochitl Gomez jest teraz bardzo zapracowaną osobą, bo mimo tego, że prowadzi no, normalne nastoletnie życie, które możemy zresztą obserwować na jej skrupulatnie prowadzonym Instagramie czy też na TikToku, bardzo zaangażowała się zarówno w promocję filmu, bo ona się chyba pojawiła na wszystkich możliwych eventach i we wszystkich możliwych miejscach, gdzie można było tylko promować Doktora Strange'a dwa, czego nie można powiedzieć o głównych postaciach, czy o głównych aktorach odgrywających główne postacie, bo oczywiście mieliśmy Benedicta Cumberbatcha i Elizabeth Olsen w różnych miejscach promocji, natomiast oni ograniczyli się chyba tylko do premiery i do takich najważniejszych eventów. A Xochitl Gomez jest wysyłana dosłownie wszędzie. Ona nawet otwierała jakiś, nie wiem, park w Disneylandzie, była gdzieś na, na premierze nowych filmów. Widzimy ją co chwila jest na jakimś nowym wydarzeniu. Nawet ostatnio była na premierze Thora cztery. Zresztą przed premierą Doktora Strange'a dwa, to już jak została ona zrekrutowana do roli Ameryki Chavez, to pojawiła się i na premierze Czarnej Wdowy, i na premierze Moon Knighta, i, i, i na premierze Shang-Chi. I ona cały czas jest aktywna. Ostatnio chyba nawet była na premierze Nowych Minionków i ona cały czas się promuje, to jest chyba złe słowo, ale bo myślę, że ktoś ma na nią jakiś konkretny pomysł. Jakby myślę, że Marvel dobrze wie, że mimo tego, że to jest postać, która została nawet dobrze przyjęta i to w filmie, który zarobił ponad dziewięćset milionów dolarów na świecie, to mimo to trzeba ją jeszcze trochę podpromować, dlatego ją wysyłają na różne eventy, do różnych miejsc, gdzie może jeszcze pokazać swoją buzię i przedstawić swoje nazwisko, bo myślę, że ona może być taką, taką aktorką, która będzie mogła pociągnąć swój solowy projekt. I teraz pytanie do ciebie, czy ty byś widział Amerykę Chavez w jakimś projekcie typu serial, czy bardziej w filmie, czy też uważasz, że ta postać i ta aktorka nie ma jeszcze wystarczającego nazwiska i potencjału, żeby pociągnąć taki projekt i widziałby się bardziej jako postać drugoplanową w jakimś innym filmie? Nie mówię o Doktorze Strange'u trzy, ty, chociaż jeżeli ją tam widzisz, no to, no to bardzo chętnie na ten temat porozmawiam, ale może w jakimś innym projekcie, a może od razu zrobią film Young Avengers i ona będzie tam jedną z wielu postaci. Znaczy, krótko mówiąc, jak oceniasz potencjał tej postaci i potencjał aktorski Xochitl Gomez do dalszych projektów w M C U?
Znaczy, zacznijmy od e, talentu aktorskiego, bo to jest bardzo dobra aktorka, pomimo właśnie młodego wieku. Zresztą doskonale pamiętam, jak ty mi opowiadałeś o jej występach, jak oglądałem też e, filmik e, krótkometrażowy z nią w roli głównej, który również ty mi polecałeś. Także ja uważam, że aktorsko myślę, że pociągnęłaby serial. Nie wiem, czy film kinowy, bo wyobrażam sobie, że to jest jednak e, dużo większe takie obciążenie, może bardziej mentalne, że jednak to byłaby duża premiera kinowa tylko na niej skupiona, ale wydaje mi się, że serial na spokojnie, z tym, że nie wiem, czy ta postać sama, no oczywiście wiadomo, miałaby jakieś postacie wokół siebie, ale czy sama w roli głównej dałaby radę? Bo z jednej strony oczywiście wypadła świetnie w Doktorze Strange'u, ale jednak jako postać um, uzupełniająca, tak bym to powiedział. Oczywiście tutaj nie chcę powiedzieć, że była jakąś bohaterką gorszego sortu, czy coś w tym stylu, po prostu była uzupełnieniem dla doktora Strange'a. I teraz zastanawiam się, bo jednak zakończenie filmu mocno ją powiązało z tym światem czarodziei, o czym już mówiliśmy. I teraz zastanawiam się, że gdyby to był solowy projekt, zapewne ktoś z tego świata musiałby się tam pojawić. Myślę, że najszybciej Wong. I nie wiem, na ile byłoby to przygoda o niej, a na ile byłaby to przygoda o czarownikach w M C U. Wydaje mi się, że lepszym pomysłem byłoby może E, może nie jakaś drużyna, ale team up z jakimś innym młodym bohaterem, może z Miss Marvel, może w końcu dostalibyśmy coś dobrego z tą bohaterką, może z jakąś jeszcze nowszą postacią, na przykład wy- wykorzystano by e, serial o Ameryce, żeby, że tak powiem, dookoptować jej kolejną nową, młodocianą postać. Chociaż myślę, że gdybym miał wybierać, to osobiście wolałbym ją w serialu i tak jak mówię, w jakimś team-upie niż, e, niż solową produkcję.
Mamy teraz możliwość śledzić serial Miss Marvel i w tym serialu główną bohaterkę, czyli Kamalę Khan, gra Iman Vellani, czyli mm, aktorka, dla której to jest w ogóle debiut w takiej dużej produkcji i też nie miała na swoim koncie, właściwie miała jeszcze o, o wiele mniejsze doświadczenie niż Xochitl Gomez, bo w tym naszym pierwszym materiale no, dosyć dużo czasu spędziliśmy na research i na to, gdzie ona grała, jakie ma doświadczenie. Zanim Xochitl Gomez została Ameryką Chavez, grała również w serialu Netflixa, grała w różnych produkcjach niezależnych, także miała to obicie, obycie. Iman Vellani tego nie miała, a mimo to mamy z nią serial, więc myślę, że jeżeli chodzi o umiejętności aktorskie, to ona by sobie dała radę Xochitl Gomez, żeby pociągnąć taki serial i który był właśnie taką z jednej strony coming of age, a z drugiej strony to, co powiedziałeś, produkcją o czarodziejach, bo mamy dużo seriali, mamy dużo spin-offów do różnych filmów, czy też do seriali i one zwykle dotyczą takich przyziemnych bohaterów, a takich produkcji o czarodziejach, nie licząc WandaVision, które było no dość specyficzną produkcją, no nie mieliśmy. A, a żeby się prosiło, żeby poznać, jak wygląda normalne życie tych ludzi, którzy mieszkają i którzy trenują w Kamar-Taj, wydaje mi się, że to nie byłoby aż tak trudne przedstawić ich magiczne zdolności, szczególnie że już pewne, pewien setting jest ograny, pewne elementy scenografii są już dawno zbudowane. Efekty specjalne w postaci portali to jest już coś, co zostało wypracowane. Tego nie trzeba by było stwarzać na nowo. A taka produkcja o czarodziejach, na przykład byśmy tam dodali Wonga czy jakieś jeszcze parę innych postaci i dać jakieś mniejsze zagrożenie, z, z którym na przykład Wong i America Chavez mu, musieliby sobie poradzić. I myślę, że to idealnie by działało jak taki, jako taki serial, który miałby sześć osiem odcinków. No chyba, żebyśmy chcieli zrobić z tego typowo młodzieżowy serial, taki coming of age w stylu y, Kamali Khan i po prostu wysłać Amerykę Chavez do szkoły, żeby ona miała swoje przygody, żeby w końcu cieszyła się tym życiem nastolatki, takim życiem, którego no, no nie miała, nie doświadczyła go, tak, bo musiała uciekać z miejsca na miejsce, goniła ją Wanda, najpierw nie osobiście, poprzez różne potwory, Gargantosa, potem osobiście, więc jej się też należy tak trochę spokoju i troszkę takiego młodzieńczego spełnienia, jeżeli chodzi o to nastoletnie życie, bo wydaje mi się, że akurat Xochitl Gomez jest taką osobą prywatnie, która też bardzo dużo korzysta z mediów społecznościowych, z TikToka. Mamy teraz, to jest bardzo fajnie widoczne na making ofach z Doktora Strange'a dwa, gdzie ona tych starszych aktorów próbuje namówić, tutaj nagrajmy jakiś film na TikToka, tutaj zróbmy sobie zdjęcie i ona jest taka bardzo osadzona w takich, takich bardzo, w, no, w mediach społecznościowych i widać, że to jest taka bohaterka, która, taka aktorka, która by poprzez to, jak gra swoją bohaterkę, mogłaby właśnie przemówić do tego targetu, jakim są ludzie, którzy są nastolatkami, bo myślę, że serial Miss Marvel celował właśnie w ten target, a ostatecznie stał się takim typowym Marvelkiem, gdzie mamy znowu wielką dramę i trzeba ratować świat, bo mieliśmy dwa odcinki, w których Kamala była w szkole, a potem zaczęliśmy taką typową Marvelową rąbankę. A właśnie America Chavez to mogłaby być taka aktorka, którą moglibyśmy sprowadzić z tego poziomu wielkiego multiwersalnego zagrożenia właśnie do szkoły, właśnie do takich ulicznych starć. To też byłby dobry pomysł na rozwój tej bohaterki i można byłoby zaangażować do tego twórców, którzy właśnie są latynosami, którzy mają jakieś pochodzenie meksykańskie i zrobić właśnie serial, który będzie osadzony właśnie w tym klimacie. Byłbym bardzo, bardzo ciekaw. Moim marzeniem jest to, żeby się za to zabrał jakiś, nie wiem, naprawdę utytułowany meksykański twórca, już nie mówię Guillermo del Toro, ale na przykład, nie wiem, Alfonso Cuarón. Alfonso Cuarón robił już na przykład filmy z serii Harry, Harry Potter, więc wie, jak to jest współpracować z młodymi aktorami, więc jeżeli miałby tylko ochotę zrobić coś dla Marvela, to myślę, że America Chavez to jest właśnie taka postać, którą mógłby się właśnie fajnie pobawić, jeżeli chodzi o stronę fabularną i mógłby się też, idealnie by się nadawał do tego, żeby te wszystkie hiszpańskie, latynoskie, meksykańskie klimaty umieścić właśnie w takiej produkcji, bo mieliśmy produkcję o różnych bohaterach z różnych części świata, a jeżeli chodzi o latynosów, czy ludzi, którzy mają jakieś tam hiszpańskie korzenie, no to mieliśmy tego bardzo mało. Mieliśmy tylko Luisa w Ant-Manie i to wszystko. I teraz mamy Amerykę Chavez, więc fajnie by było, gdyby ta grupa odbiorców również miała swoją superbohaterkę, którą, której losy po prostu mogą śledzić w tym wielkim świecie.
Ja się całkowicie zgadzam z tą szkołą. Wydaje mi się, że to mogło być nawet zabawne, no bo Ameryka podróżowała przez tam, mówiła chyba siedemdziesiąt parę wymiarów i zakładam, że w żadnym z nich nie zagrzała zbyt długo i w każdym z nich na pewno istniały trochę inne zasady rządzące światem. Nie mówię tu o fizyce czy coś, tylko raczej, nie wiem, prawa, e, nie wiem, przechodzenie na czerwonym świetle na pasach i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to mogło być, to mógłby być punkt wyjścia do mega komicznych żartów właśnie z tego, że ona na przykład nie umiałaby sobie nieraz poradzić w jakichś absurdalnych dla nas prostych sytuacjach, gdzie dla niej naturalne byłoby zachowanie się inaczej albo robienie czegoś inaczej i myślę, że to byłby powód do serii naprawdę śmiesznych sytuacji. Plus wydaje mi się, że jakby sam też motyw tego, że ktoś musiałby jednak sprawować nad nią opiekę, no bo ona ma ile? szesnaście lat? W filmie piętnaście? Coś takiego pewnie. Więc wydaje mi się...
Tak, no nie ma, nie ma obojga rodziców, tak?
Aha.
Ktoś musi być tym opiekunem prawnym jej.
Tak, nie... Tak, wyobraź sobie, jakby na przykład, nie wiem, Wong miał przyjść w garniturze na wywiadówkę szkolną i wiesz, wszedłby, nie wiem, przez portal do klasy albo coś w tym stylu. I wiesz, takie, żeby nawet osadzić to, żeby tam nie było żadnego zagrożenia. Ja wiem, że to jest mało prawdopodobne, ale żeby tam nie było żadnego zagrożenia, żeby to był serial o tym, że ona chodzi do szkoły, ona może przez cały serial nie użyć mocy. Jakby zupełnie by mi to nie przeszkadzało i wiesz, jakby takie... Albo nie wiem, użyć tej mocy, nie wiem, żeby pojechać na wycieczkę do innego wymiaru, nie wiem, z koleżanką albo z kolegą, którego pozna. Żeby to była taka czysta zabawa tymi mocami. Krótko mówiąc, żeby to było coś, czym miała być Miss Marvel. I wiem, że to jest mało prawdopodobne, patrząc na to, co dzisiaj dzieje się z M C U, ale to byłby taki mój chyba wymarzony projekt teraz z Ameryką. Jeżeli, nie wiem, ceną zrobienia czegoś takiego byłoby dodanie tam, no nie wiem, jakiegoś antagonisty, który przybył za Ameryką z innego wymiaru i, nie wiem, chce coś zrobić, tylko proszę, żeby to nie było panowanie nad światem albo zniszczenie wymiaru, no to myślę, że coś takiego bym widział w, w ramach właśnie jakiegoś serialu.
Ja bym bardzo chciał, żebyśmy te zagrożenia przeskalowali i jasne, mamy superbohaterkę, która umie podróżować między wymiarami i jest mocno powiązana z multiwersum, ale z- zejdźmy na ziemię, zejdźmy do jakiegoś zupełnie niegroźnego, przyjaznego środowiska. Ona nie musi teraz być w każdym filmie y, po, powiązana z jakimś wielkim, wielkim zagrożeniem, że teraz będziemy mieli filmy z, z Kangiem. No to ona też by tam idealnie pasowała jako postać, która może podróżować między wymiarami. Czy są też takie plotki, że w sumie to America Chavez to mogłaby się w Lokim w sezonie drugim pojawić na jakieś cameo czy, czy jakiś gościnny występ? No bo w sumie czemu nie, tak? Ona potrafi podróżować między wymiarami i nie potrzebuje do tego tego czasownika, tak? Czyli mogłaby gdzieś tam na przykład z Lokim podróżować albo przez przypadek go spotkać. To też bym przyjął z otwartymi ramionami. Ale najbardziej y, atrakcyjną wizją dla mnie jest ten Wong w garniturze. To jest, to jest coś, co do mnie przemówiło. Po prostu to był jeszcze Wong taki bardzo twardy i zasadniczy i przychodzi na tą wywiadówkę I jako opiekun prawny musi się tam, nie wiem, spowiadać, że nie wiem, Ameryka, nie wiem, szybę stłukła albo nie wiem, coś powiedziała nieopatrznie, co, co wydawało jej się, że wszystko jest okej, a nie jest okej. Po prostu taka typowa szkolna drama i właśnie to, że jest to postać potężna, jakby nie było, a musi się odnaleźć po prostu w klasie, gdzie codziennie trzeba iść, nie wiem, uczyć się matematyki albo, nie wiem, fizyki albo geografii, tak? I to, to by było fantastyczne. A jeżeli już by były zagrożenia, to typu, nie wiem, ktoś komuś rower ukradł albo, nie wiem, napad na bankomat, tak jak mieliśmy to na początku Spider-Man y, Homecoming. Te, tego typu zagrożenia, że o, widzisz, że nie wiem, ktoś, nie wiem, ukradł pizzę, <laughs> tak jak w tym, w tym jej pierwszym występie, że gdzieś tam jest pizzeria i ktoś nie zapłacił za pizzę. I ona teraz nauczona tym doświadczeniem tutaj będzie goni, goniła tych, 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 tych ludzi. No takie naprawdę nic nieznaczące zagrożenia, tylko po to, żeby po prostu było śmiesznie i zabawnie, żeby to wszystko było takie lekkie, żeby nie było wielkiej dramy z ratowaniem multiwersum czy wszechświata, tylko żeby to była produkcja skupiona na jej nastoletnich problemach, na jej nastoletnim życiu.
Zobaczyłbym też taką, taki rodzaj zgrywy trochę, gdyby, wiesz, na przykład zobaczyła, nie wiem, zwykłego kieszonkowca na przykład, który ukradł torebkę, wiesz, standardowa sytuacja i chciałaby go powstrzymać na przykład, nie wiem, wysyłając go do innego wymiaru, nie? Żeby, wiesz, na zasadzie strzelania z karabinu do muchy, nie? I żeby musiała sobie trochę uświadomić, że kurczę, może faktycznie to trochę nie tak, nie? Myślę, że to też mogłaby być komiczna scena i też pasowałaby do takiego serialu, tym bardziej, że kurczę, nastoletni bohaterowie to są dzieciaki, mają supermoce. No umówmy się, jak zachowywałyby się dzieciaki w naszym świecie, gdyby dostały supermoce? Myślę, że pierwsze, co by zrobiły, to byłyby zajarane tym, że, że je mają i miałyby taką czystą radość z tego i by się nimi bawiły, tak? Zresztą nie tylko dzieciaki. Myślę, że jakbym dostał supermoce, zachowywałbym się dokładnie tak samo. Więc jakby oddajmy tym dzieciakom w M C U z supermocami to, co robiłyby dzieciaki w naszym uniwersum. Po prostu niech się bawią tymi mocami. No, zresztą jakby to też nie będzie jakaś abstrakcja, bo znowu odwołam się do materiału źródłowego, jakim są komiksy. Tam jest pełno takich sytuacji, takiej czystej radochy z tego, że masz supermoce. Plus jeszcze to, o czym cały czas mówimy. W komiksach Ameryka, w jednych komiksach lata po kosmosie i rozwiązuje multiwersalne zagrożenia, ale w innych komiksach potrafi biegać po ulicach Nowego Jorku i bić się ze zwykłymi przestępcami, więc naprawdę nie zawsze trzeba wynajdować wielkie zagrożenie, które przebije kolejne. Czasami wystarczy ten zwykły rabuś, który ukradnie torebkę i to też może być angażująca, naprawdę świetna historia na epicki film.
Czekam na kolejne informacje dotyczące Ameryki Chavez. Mam nadzieję, że San Diego Comic Con lub D dwadzieścia trzy, które są dopiero przed nami, że te dwie imprezy nam przedstawią jakieś ciekawe projekty związane z postacią Xochitl Gomez. Bardzo na to liczę, szczególnie że Disney Plus jest właśnie taką platformą, w której powstają różne ciekawe projekty Marvelowe i myślę, że to jest właśnie przestrzeń, w której produkcja z Ameryką Chavez wpasowałaby się idealnie. Dziękuję Ci, Radku, za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i bardzo dziękuję wszystkim widzom, słuchaczom za e, wysłuchanie naszej rozmowy. Mam nadzieję, że się podobała.
Zapraszam Was na kanał Radka, pogadajmy o rzeczach, link macie w opisie. W opisie tego filmu macie oczywiście również wszystkie linki do naszych grupek, fanpage'y, także zachęcam do obserwowania. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, mocno tym pomożecie w rozwoju tego kanału. A my słyszymy się i widzimy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć, trzymajcie się.